No się. Wiecie co? Nie wiecie, bo to jest pytanie retoryczne. Jakby nie powiedziałem wam. Także skąd macie to wiedzieć? Nie mieszkacie w mojej głowie. A jeżeli mieszkacie, to proszę natychmiast się stamtąd wyprowadzić w tym momencie. Nie mamy podpisanej umowy, nie ma żadnego trzydziestodniowego okresu wypowiedzenia. Nie płacicie czynszu. I ja wiem, ja wiem, ja się orientuję. Sytuacja teraz na rynku jest ciężka. Ciężko jest studentowi znaleźć sensowne mieszkanie w sensownej cenie. Ale to nie jest mikrokawalerka. Także proszę ją opuścić. To był sketch pod tytułem y, Racjonalna próba pozbycia się głosów z mojej głowy. <laughs> Ale wracając, wiecie co? Mam dość udawania. Mam dość okłamywania samego siebie. I przez to okłamywania was. Mam dość wmawiania sobie samemu, że nie chcę mieć serii Q and A opartą na tym formacie, wszystkim dobrze znanym, oklepanym. To jest taka YouTube'owa symbioza pomiędzy twórcą a widzami. Twórca może się poczuć, że kogoś obchodzi to, co on mówi, a widzowie mogą się poczuć tak, jakby kogoś obchodziło to, co oni piszą w komentarzach. Wszyscy wygrywają, wszyscy są zadowoleni, wszyscy się trochę okłamują, ale wszystkim jest przez to troszeczkę lepiej. Wszyscy... Spójrzmy sobie na komentarze w takim razie. Pierwszy komentarz od użytkownika Zajut i brzmi on: Bezbek. Bezbek? Chłop mnie bezbekiem nazywa. Nie no, przepraszam bardzo, przepraszam, że ja się uniosłem. Przepraszam, że się jeszcze bardziej uniosę, ale kolega to musi być albo tutaj nowy, albo głupi, albo po prostu bardzo odważny. Wybrałeś zły dom, głupcze, bo ja mam pięcioletni katalog sześćdziesięciu dziewięciu filmów, który momentalnie obala twoją tezę. A i co teraz? Ta, chyba właśnie z back, a nie bez back. Guess who's back? Back again. To wy, za każdym razem jak wrzucę filmik, jeszcze się nie nauczyliście, że ja wrzucam rzadko filmik. Wiecie, kto się za to nauczył, że rzadko wrzucam filmik? Algorytm YouTube'a. I on już wie, że tutaj ze mną dobrego biznesu nie będzie miał i nie będzie polecał nowym ludziom mojego, mojego kanału, nie, po co? No i nie mogę go winić za to, no jakby kto chciałby mieć pracownika, który przychodzi raz na dwa miesiące do pracy. Mordeczko, zmniejsz trochę przysłonę i ustaw manual, bo ten fokus to... Michał Pyszora to y, na profilowym tak wygląda, Jakbym ja to musiał zupełnie ten komentarz inaczej przeczytać, innym głosem.
O, mordeczku, zmień troszeczkę przysłonę i ustaw ten manualik, bo ten autofokusik to w oczka razi, nie? Ale generalnie to zajebiście i serduszko dla ciebie, byczku.
Ta. Aha. Y, autofokus to chyba właśnie Ford wyprodukował, a nie, że będę se w aparacie zmieniał. Słuchaj, kurwa, kiedy wraca podcast, bo ja nadal od grudnia czekam i sprawdzam Spotify co tydzień. No co, no kazałeś słuchać, to słucham. Nie kazałeś odpowiedzieć, to z profilu wyglądasz jak taco. A ty z profilu wyglądasz jak ofal, ale masz włosy ładne. Zdrać szampon.
A, dobrze, to dobrze. Tylko zaraz cię wetrę we włosy, tak dokładnie, potem spłuczę najpierw ciepłą, potem zimną wodą i będziesz się rozpływać powoli.
Ja to wszystko mogę wytłumaczyć, obiecuję. Naprawdę. Nie, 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 ale nie tłumacz się. Po co się tłumaczyć? Przecież tylko winny się tłumaczy. A ja przecież doskonale widzę, że ty jesteś w innym szamponie głęboko po same dłonie.
Ale... Nie, ale poczekaj, błagam, proszę.
I to jeszcze jakimś dwa w jednym, naprawdę? Bo co? Bo da ci ciało i głowę?
Nie, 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 naprawdę, naprawdę, nie.
I jak to jest, że mi mówiłeś, że cenisz sobie jakość i naturalność bez sztucznych dodatków, a teraz zadajesz się z jakimś perfumowanym szamponem z przeceny?
Obiecuję, naprawdę ja się mogę zmienić, naprawdę.
Wiesz co? Daj sobie spokój, idź suszyć głowę innemu, żeby ci usiadł na mordzie, bo między nami już nic nie ma.
Obiecuję, to nie jest tak, jak to wygląda.
I może ja mam na etykiecie napisane, że nie drażnię oczu, ale ty? Jak widać nie. <laughs> Ten film jest zły. Ta? A ty masz zły yy, gust, bo masz zachód słońca na profilowym. To trochę basic, gościu. Zresztą ja ci nie muszę nic mówić, bo Mordor Kupson już ci odpowiedział perfekcyjnie. Mordor Kupson odpowiedział morda w kubeł. Ja to chyba sobie wydrukuję na wielkim formacie i powieszę na ścianie, albo nie wiem, to zasługuje na mural gdzieś w centrum Warszawy. Mordor Kupson. Morda w kubeł.
It's like poetry, it's sort of they rhyme.
Przepraszam bardzo, bo chyba mam wadę wzroku i nie wiem, czy jestem w sekcji komentarzy, czy na wernisażu sztuki performatywnej i właśnie sobie popijam winko. No z tym winkiem to nie wiem, ale wiem, że to był wielki win.
Dla Mordora Kupsona.
I'm funny how? I mean funny like I'm a clown, I amuse you, I make you laugh. What do you mean funny? Funny how? How am I funny?
Drogi panie youtuberze, ja pańskie filmy zawsze oglądam podczas srania. Zrób pan sobie z tą informacją, co pan chce. Ty, no ja nie wiem, jeżeli tu chciałeś mnie jakoś obrazić, albo urazić, albo nie wiem, chociażby dać do myślenia, to nie za bardzo. Ja myślę, że to jest jak najbardziej fair. Szczególnie, że ja wasze komentarze też czytam podczas srania, także... I widzicie, znowu się tutaj pojawia ten element tej synergii, tej symbiozy pomiędzy twórcą a odbiorcą. Ja sram na was, wy sracie na mnie. No i co, pozwoliłeś mi zrobić co chcę z tą informacją, to sobie ją normalnie do Q and A dupnąłem, nie? O, widzę, tutaj mamy cameo celebryckie. Harry Potter zostawił komentarz. Brzmi on siedem zero zero k***a Young Leosia. Specjalnie z dużej. No nie wiem jak wy, ale ja po Harrym Potterze bym się spodziewał trochę więcej. Trochę więcej manier, nie wiem, chociażby ten brytyjski akcent. Tak jakoś by wskazywał na to, że może trochę będzie kulturalniejszy niż nazywanie Young Leosi k***ą. Young Leosia to nie jest kur... Young Leosia to przede wszystkim moja największa duma. Niektórzy myślą, że jest moją siostrą. Chciałbym. Czasami czuję się dla niej bardziej jak ojciec. Ojciec, który próbuje uchronić ją od błędów, które sam popełnił. A przez mocne charaktery nieraz dochodzi między nami do sprzeczek. Jednak wszystko, co tworzymy razem, zawsze sprawia nam dużo przyjemności i przynosi zamierzone efekty. Poznałem cię, jak byłaś jeszcze dzieckiem. Teraz jesteś już dorosłą, pewną siebie kobietą i cieszę się, że mogłem zobaczyć twój rozwój. Dziękuję za zaufanie. Dzisiaj jest twój dzień. Et Young Leosia, Hulanki E P, dostępne na internaziomale kropka p l. Hmm, sprawdziłem, bo wyskoczyło mi na głównej i muszę powiedzieć, że nie przekonuje mnie taka prezentacja kontentu. Mam wrażenie, że oglądam wykastrowany rodzaj humoru Gargamela i łapanie się wszystkiego, co można obśmiać. Nie rozumiem też, jaki jest problem w tym, że aktor mężczyzna gra rolę damską. Ale nie piszę tego złośliwie, tylko poważnie nie rozumiem. Reklama zdecydowanie jest niskich lotów, ale pewne rzeczy nie wypaliły raczej z powodu całej koncepcji. Chcę przez to powiedzieć, że gdyby poprawić scenariusz i może wymienić aktora, to reklama byłaby całkiem spoko, nawet gdyby aktor grał kobietę. Ale istnieje też możliwość, że mogę się mylić. Finalizując, ten odcinek mnie nie zachęcił, ale życzę powodzenia. Pewnie wrócę za jakiś czas. Piątka. Ta? Ja mam tutaj chyba dla ciebie właśnie jedynkę, koleżko. Arkadiusz, co się wziął, rozpisał, jakby tutaj mi recenzję serialu pisał na Filmwebie. Ty no, ja to już bym wolał, żebyś mi po prostu napisał, tak jak na przykład hejter systemów binarnych Z, ale chujowy, ja pier...
X D. Widzisz? Można znacznie prościej. Musisz sobie chyba kupić taki plakat, jak każdy grafik ma w pokoju. Less is more. Bo naprawdę nie ma potrzeby, żeby pisać paragraf na dwieście pięćdziesiąt znaków, który by ci się w twicie nie zmieścił, pod filmikiem na YouTubie. Naprawdę, można mniejszym nakładem prac y, uzyskać ten sam efekt. Arkadiusz, more like Arkadiusz, no wypier... <laughs> Podobno pajac to ten jeden z dziesięciu lekarzy, co nie lubią tej pasty do zębów. To nie mam nic do powiedzenia więcej niż, że to po prostu mnie bawiło. Dlatego to przeczytałem. Yy, żółte zęby to jest śmieszny żart. I... Ej, pajac, czy ty nie jesteś w programie czterdzieści kontra dwadzieścia tym dwudziestoczterolatkiem, który bajeruje wszystkie laski przez przypadek? Jak, jak się, jak się bajeruje laski przez przypadek? Yy, pytam dla kolegi jakby co. Fryz pasuje, styl mówienia pasuje, głos pasuje, wszystko pasuje. O kurde, to przecież on. Ja nie wiem, kto to jest, ja sprawdzę, kto to jest. dwudziestoczterolatek, czterdzieści kontra... czterdzieści kontra dwadzieścia. Kim jest Bartosz Andrzejczak? To jest dokładnie to samo pytanie, które ja zadaję sobie. Ja wyglądam jak on, ja wyglądam jak Bartosz Andrzejczak. Ty no, dzięki. Ja z grzeczności nie odmówię. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Andrzej brał udział w konkursie Mister Polski dwa tysiące dziewiętnaście. Zdobył wtedy tytuł wicemistera. Czyli mówicie mi, że ja wyglądam jak prawie Mister Polska? Nie, jak już to ja wyglądam prawie jak Mister Polska właśnie. Podskoczyć mi to nie jest problem, ziomek. Mam metr pięćdziesiąt osiem. Hmm, chyba ostatnio tak gdzieś dwa tygodnie temu widziałem takiego jednego pajaca na stacji P K P we Władku, ale nie wiem, czy to był on, no i jestem shy, więc nie podejdę. Wcale nie tak, że wysiadł z pociągu i trochę strach, że jak wysiądę za nim, to mi pociąg z babcią spierdo... Pajac, jak to ty to się odezwij, please, bo to nie daje mi spokoju po nocach, zastanawiam się nad tym. Tak, to byłem ja i to też byłem ja w tej sytuacji. Hej, wiem, że dziwnie to zabrzmi, ale widziałem cię na ulicy G- we Wr... Rozmawiałeś z czy srebrnym albo około godziny. Ze znaków szczególnych miałeś czerwone w i szary. Nie, nie stalkowałem cię, po prostu szedłem obok ciebie i cię zauważyłem. Hej, no ale zobacz, przynajmniej jesteś samoświadomy. Tak, miałeś rację, to zabrzmiało bardzo dziwnie. To zabrzmiało wybitnie, wybitnie dziwnie. Taki protip, następnym razem jak będziesz kogoś stalkował, a potem powiesz mu to w, w D M-ach na Instagramie, to następnym razem jak będziesz pisał taką dziwną wiadomość do kogoś, to proponuję mniej szczegółów. Zachowaj sobie te szczegóły dla siebie, ale nie, nie zachowuj tych szczegółów dla siebie. Nie, nie zapisuj, nie rób zdjęcia tablicy rejestracyjnej. Proszę, proszę nie rób tego. I na przyszłość, jak macie zamiar nie podejść i napisać o tym potem, po fakcie tego typu wiadomość, to mniej creepy i mniej cringe'owe będzie, jak po prostu podejdziecie. No chyba że będzie tak jak w tej sytuacji, o której wam powiem właśnie teraz. Wracam sobie ostatnio z wakacji, jadę pociągiem i przez trzy cztery godziny siedzi naprzeciwko mnie taki młody chłopak około lat powiedzmy czternaście. No i kiedy moja podróż dobiega już końca, wstaję, ściągam sobie ładnie walizeczkę, zapinam plecak, wszystko chowam do środka, gotowy jestem już do wyjścia, gdy nagle ten chłopak, co siedział przez cztery godziny przede mną, na siedzeniu, kolano w kolano, podnosi się i pyta mnie: przepraszam bardzo, czy pan jest może tym czukaszem z internetu?
Dzień dobry!
Tak, proszę państwa, zostałem e, rozpoznany w miejscu publicznym, ale zostałem rozpoznany przez nie swojego widza i nie jako siebie. No i ja mu powiedziałem, że nie. Chłopakowi się na tyle głupio zrobiło, że potem stwierdził, że on musi mi udowodnić, jak bardzo jestem do niego podobny i zaczął mi tłumaczyć, ale bo w ogóle pan jest strasznie do niego podobny, w ogóle z wyglądu, z twarzy i z głosu to normalnie identiko. Tak jakby chciał mi wmówić, że może jednak jestem tym czukaszem z internetu, może jednak nim jestem. I on nie przestaje rozmawiać, mój pociąg się już zatrzymuje, już jestem na stacji, już muszę wysiadać. On dalej ciągle do mnie mówi, ja z grzeczności go nie zatrzymałem, a może powinienem, może powinienem mu był powiedzieć, że czukasz, to ty chyba guza, chłopcze, proszę przestać do mnie mówić, bo muszę wyjść. Kurwa.